LEGO Elves 41173 Szkoła Smoków w Elvendale. Przeznaczony dla osób w wieku 7-12 lat. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę laleczkę smoczego trenera Tidusa Burzolta, a także małą smoczycę Miku. Szkoła Smoków ma wymiary wysokość 12 cm, szerokość 16 cm, głębokość 10 cm. Przy szkole znajduje się drzewo, na które można się wspiąć po linie oraz miejsce do drzemki dla smoka. Mniejsze akcesoria to klepsydra, szkolny dzwonek, tablica, list, wyrzutnia ciasteczek, pióra, kreda, pudełko z ciasteczkami, gąbki do mazania. Zestaw składa się z 230 elementów. Bycie trenerem smoków to jego pasja. Sam lubi dowiadywać się o nich jak najwięcej. Chce również poznać postępowanie ze smokami i jak nawiązywać z nimi porozumienie. Przy tym jest bardzo troskliwy. Tidus będzie naprawdę świetnym trenerem. W szkole pozna małą smoczycę Miku, którą będzie chciał nauczyć latać. Pomóż mu w tym. Najpierw jednak trochę teorii. Narysuj wszystko na tablicy, tak by było zrozumiałe. Podczas przerwy będzie mogła wejść na drzewko. Musisz uważać na smoczycę. Zmierz jej czas przy użyciu klepsydry i zobacz, jak ładnie zjeżdża po linie. A przy użyciu wyrzutni ciasteczek nakarm ją pysznościami. Wtedy chętniej będzie wykonywać wszystkie polecenia. Jeśli wszystkie ćwiczenia zostały wykonane poprawnie, pozostaje tylko pozwolić Miku na zasłużoną drzemkę.